Adam McKay po świetnym Big Short powraca do nas z kolejną nieprawdopodobną, a jednak prawdziwą historią. Tym razem Vice opowiada o Dicku Cheneyu, czyli najbardziej niepozornym i najpotężniejszym wiceprezydencie Stanów Zjednoczonych.
Vice stawia sobie dosyć ambitny cel, ponieważ decyduje się opowiedzieć o 50 latach kariery politycznej, ale również życia prywatnego Dicka Cheneya. Oczywiście to, co najbardziej interesuje McKaya, zostaje nam odkryte już w tytule, ponieważ najważniejsze dla reżysera Big Short jest, żeby nam pokazać 8 lat wiceprezydentury Cheneya, kiedy to działy się rzeczy szalenie ważne dla historii Ameryki, ale w ogóle dla historii świata, kiedy miał miejsce atak na World Trade Center i trzeba było troszeczkę przeformułować całą politykę międzynarodową Stanów Zjednoczonych i Vice mówi nam jasno, że w dużym stopniu za to przeformułowanie odpowiedzialny był właśnie Dick Cheney, a nie George W. Bush, który tutaj jest pokazany raczej jako taka kukiełeczka Cheneya,
I want you. You're my vice.
Na początku trzeba powiedzieć, że jeżeli bardzo spodobał Wam się Big Short, to jest duża szansa, że też przypadnie Wam do gustu Vice, ponieważ pod względem konwencji te filmy są do siebie bliźniaczo podobne, wręcz Vice eksploruje i poszerza horyzonty odkryte nam dzięki Big Short. Ale nawet konstrukcja tego filmu jest bardzo podobna. Również mamy narratora, który nam opowiada o Dicku Cheneyu.
który nam też rozjaśnia pewne nieco bardziej zawiłe kwestie. W Big Short była to ekonomia, tutaj mamy sprawy polityczne.
W Big Shorcie mamy Ryana Goslinga w roli narratora, tutaj jest to Jesse Plemons, którego powiązanie z Dickiem Cheneyem jest bardzo zaskakujące, więc nie warto go zdradzać. A ponadto mamy mnóstwo innych podobnych chwytów, zbitki montażowe, zwracanie się bezpośrednio do kamery, właśnie wytłumaczanie kolejnych skomplikowanych kwestii związanych z mechanizmami władzy. Tutaj również, choć na mniejszą skalę, są użyci celebryci, znani aktorzy, którzy również nam mają wytłumaczyć różne kwestie, choć tutaj jeszcze dodatkowo się wcielają w rolę. W sensie to nie jest po prostu na przykład Naomi Watts, tylko Naomi Watts wcielająca się w prezenterkę Fox News. Ale nadal wiadomo, o co chodzi i wiadomo, że to jest ten sam pomysł, który był zaczerpnięty z Big Short.
Tak samo akcja jest czasem przerywana w pół słowa, wręcz dosłownie, że czasem słowo jest cięte. Podobnie mamy też czarne plansze na dłuższą chwilę. To samo było również w Big Short.
Właśnie mamy stop klatki też.
Masę rzeczy, które tam się sprawdziły, zostają wykorzystane w Vice ponownie. No właśnie, a nawet jest tego jeszcze więcej, jeszcze bardziej tą konwencję McKay podkręca, bo w połowie filmu mamy nawet napisy końcowe i takie napisy które wskazują nam na koniec wspaniałego życia Dicka Cheneya, chociaż tak naprawdę ten najważniejszy akt, kiedy zostaje wiceprezydentem, jest jeszcze przed nami.
Właśnie, jest jeszcze jeden moment, kiedy bohaterowie zaczynają mówić po szekspirowsku. I to wszystko jest zaskakujące, szalenie dowcipne. No ja pod tym względem nie mogę narzekać na tą formę, ponieważ szalenie mi się to spodobało w Big Short i stało się trochę to takim znakiem rozpoznawczym McKaya. No i nie ma nic dziwnego, że reżyser chce eksplorować pomysły jeszcze bardziej, które się sprawdziły we wcześniejszym filmie.
Niewątpliwie zarówno Big Short, jak i Vice to jest kino szalenie nowoczesne, które korzysta z takiej estetyki teledyskowej, ale również z takiej, powiedziałbym, konwencji trochę internetowej, tak jakby się stosowało memy ruchome wpasowane w film. No i nie da się ukryć, że jest to atrakcyjne i jest to również forma, która może trafiać do ludzi młodych, właśnie odbierających media wirtualne, co jest niewątpliwie dużym plusem. Ale co sprawdziło się w Big Short, niekoniecznie w 100% sprawdza się w Vice.
Wydaje mi się, że podstawowym błędem McKaya był fakt, że o ile zastosował te same środki filmowe, które się sprawdziły w Big Short, postanowił w inny sposób się zabrać do tematu, a mianowicie tym razem nie omawia problemu, jakim była zapaść rynku nieruchomości w Ameryce, tylko tym razem omawia życie człowieka. Dosłownie zabrał się za biografię. I przez to nagle mamy problem, bo ten chaos, który się sprawdzał w Big Short, tutaj już niekoniecznie pasuje.
W Big Short ten chaos formalny bardzo dobrze się zgadzał z takim nadmiarem informacji i też z chaosem na rynku finansowym. No tutaj jest trochę inaczej. Ten chaos pozostaje chaosem i niekoniecznie pasuje do postaci. Widz troszeczkę nie wie, dlaczego skaczemy pomiędzy latami 60., 80., 2000. Co chwila jesteśmy zupełnie gdzie indziej. Nie zawsze to się składa w dobrą całość. Czasem McKay poświęca spójność narracyjną dla sceny memu.
Tak, dokładnie. Poza tym przez to, że jest to opowieść o człowieku, no to jednak z takiego biopiku oczekujemy, że się czegoś więcej dowiemy o tym człowieku, że ta narracja będzie bardzo pogłębiona. No a właśnie przez to, że McKay ma taką formę, jaką ma, to tak naprawdę tym razem nie dość, że temat mechanizmów władzy nie jest nam zgłębiony, to niespecjalnie jesteśmy w stanie zrozumieć postać Dicka Cheneya, ponieważ mamy jego kilka wersji, ale one niekoniecznie się splatają w jedną spójną całość.
No właśnie, gdzie jest moment przejściowy pomiędzy dobrym chłopcem, ale trochę łobuziakiem, pijakiem, A facetem, który...
I człowiekiem bez ambicji.
Tak, a facetem, który nagle zaczyna trząść po cichu całą administracją Białego Domu. Nie ma powiązań zbyt jasnych, to znaczy tam McKay czasem nam wciska jakiś drobiazg, no zmienił się, bo żona tego chciała, no ale zmienił się o 180 stopni i co, żona mu też inteligencję przekazała, bo też odnosi się takie wrażenie, że trochę był takim chłopem roztropem bez specjalnego rozumu, a tu nagle myśli na 20 kroków do przodu.
Tak. I o ile w pierwszej części ta żona Lynn jest bardzo ważną postacią i ta ich relacja jest szalenie interesująca. Lynn tak naprawdę jest takim trochę Palpatinem, <laughs> który steruje Vaderem i robi on, co ona każe. Ale potem ta relacja zanika, że ona nadal gdzieś tam jest w jego życiu, ale tak naprawdę to on już podejmuje te decyzje, to on jest ważny i on jest inicjatorem różnych pomysłów.
No właśnie, mogłoby się wydawać, że to on realizuje jej ambicje, ale później trochę ten trop zostaje porzucony. Postać Amy Adams, no, nie jest wyeksplorowana, a bardzo szkoda, ponieważ tu też mogłoby się zrodzić coś ciekawego. I to jest kolejny błąd McKaya, że zaczyna prowadzić jakiś pomysł, ale tu jest tyle innych ciekawych pomysłów, które ja mogę zaprezentować.
Tak.
No to chyba to muszę teraz zrobić, a tamto porzucić. Też dlatego czasem wrzuca niepotrzebne dla tej narracji fakty z życia Cheneya, jak chociażby słynne postrzelenie swojego kolegi podczas polowania. No tak, no to dopełnia obrazu Cheneya, ale z drugiej strony dla tego, co oglądamy, to nie ma żadnego znaczenia, tym bardziej, że nie próbuje się z tego zbudować ani żadnej dodatkowej metafory, po prostu jest taka dodatkowa scena i już.
Tak, no to jest film bardziej zbiór bardzo atrakcyjnie pokazanych faktów niż takie postaranie się, żeby zbudować spójną, głęboką wizję danego człowieka.
Vice wtedy jest najlepszy, kiedy robi dokładnie to, co robił Big Short, kiedy odkrywa przed nami pewne mechanizmy, pewne rzeczy, których normalnie nie przeczytamy w gazetach. I tutaj na przykład Vice próbuje nam się odkryć, dlaczego powstało państwo islamskie, dlaczego tak łatwo dzisiaj dociera się do prywatnych informacji pod telefonami, w mailach wszystkich obywateli.
Dlaczego mówi się o zmianach klimatycznych, a nie o globalnym ociepleniu?
No i to są fantastyczne momenty. Widać, że ten taki obiektywny pazur McKaya tutaj rozkwita. Ale są też takie momenty, i jest ich bardzo dużo, kiedy również McKaya, mam wrażenie, gubi jego sympatia polityczna. Ponieważ trzeba jasno zwrócić uwagę, że Vice to jest przede wszystkim w wielu miejscach satyra na polityków republikanów.
Tak, tutaj demokraci nie istnieją. Raz się tam przewija Hillary Clinton, która również jest przedstawiona jako ta, która popierała inwazję na Irak i to było wszystko, na co było go stać, żeby pokazać.
A tak to Obama faktycznie jest tym wielkim wybawieniem.
Choć dzisiaj wiemy, że raczej zawiódł nadzieję Amerykanów.
A tak to po prostu mamy cały przekrój amerykańskich, republikańskich prezydentów, od Nixona, Reagana, później oczywiście Busha jednego i drugiego.
No i trzeba przyznać, że ten rys jest raczej szalenie negatywny, ponieważ no, albo mamy idiotów wśród republikanów i takim naczelnym idiotą jest George W. Bush, po prostu człowiek, który wcina mięso, jeździ na rodeo, no a ogólnie to nie ma żadnej osobowości.
Oczywiście. No i dużo imprezował jako młody chłopak. Był czarną owcą w rodzinie.
Ewentualnie u republikanów mamy ludzi żądnych władzy za wszelką cenę, ohydnych, no tutaj taką postacią jest Donald Rumsfeld.
Tak, cynicznych.
I rzeczywiście najciekawszą postacią jest Dick Cheney, ale wokół niego kręcą się właśnie takie, a nie inne jednostki, a on ostatecznie koniec końców też wyrasta na takiego szatana.
Pod sam koniec, co w sumie było dość zaskakujące, bo przez długi czas to była bardzo dwuznaczna postać. Jest pokazany jako przykładny, kochający partner. Naprawdę ta relacja z żoną jest szalenie intrygująca i za mało jest takich historii, bo przecież oczywiście, że za wpływowym człowiekiem musi stać właśnie ten partner, który jest równie ambitny i inteligentny i któremu intensywnie pomaga w tym, żeby doszedł do wielkiej władzy. Również jest przedstawiony jako szalenie wspierający ojciec, ponieważ wydarzyła się w jego życiu rodzinnym historia, której nie będziemy zdradzać, ponieważ dla nas też była dość zaskakująca. No i tutaj okazał zwycięstwo moralne, bezsprzecznie. Nic nie było ważniejsze od dobra jego dzieci. No i to też jest coś, co warto podziwiać.
Choć mam wrażenie, że McKay tego do końca zdzierżyć nie mógł i jest pod koniec taka scena, która pokazuje, że a tu też Cheney się złamał i wcale nie był aż takim dobrym ojcem.
Tak. Ja wiem, właśnie. Dlatego ja przez długi czas oglądałam tego Cheneya właśnie jako taką szalenie intrygującą, zniuansowaną postać, a później nagle coś się złamało w tym filmie i później jak już oglądamy jego czasy wiceprezydenckie, to nagle jego postać została jakoś tak szalenie zdemonizowana. Albo przegapiłam ten moment jego takiej przemiany, albo po prostu McKay no właśnie przez to, że ma takie szalone tempo, szalony pomysł, że tu wsadzę scenę, tu wsadzę scenę, tu będzie lepiej wyglądać, jak on będzie bardziej wyrachowany, no to później nagle mamy taką niespójną postać.
The vice presidency is a mostly symbolic job.
Oczywiście trzeba pamiętać, dlaczego jesteśmy dla tego filmu troszkę srodzy. Ponieważ jest to jeden z najważniejszych tytułów tegorocznego sezonu nagród. I podczas niedawnej gali Złotych Globów zdobył chociażby jedną nagrodę, a był nominowany do największej ilości nagród, bo aż do 6. Do niedawno ogłoszonych nominacji do BAFT też ma 6 nominacji. Są nominacje do nagrody Gildii Reżyserskiej, scenariuszowej, producenckiej, a więc no wszystko wskazuje na to, że również podczas Oscarów będzie bardzo ważnym graczem. Dlatego trochę tej srogości w naszych ocenach musi się pojawić, no bo Gdzieś w gradacji najlepszych obrazów Vice jest wymieniany. No i chyba w tym momencie szczególnie warto powiedzieć co nieco o aktorach, bo w sumie te nominacje scenariuszowe i reżyserskie to rozgryźliśmy przed chwilą, opowiadając o tym wszystkim. No i najczęściej są nominowani Amy Adams jako pani Cheney, Sam Rockwell jako George W. Bush, no i oczywiście Christian Bale jako Dick Cheney.
I'm the CEO of a large company.
O ile nominacje Amy Adams i Sama Rockwella są trochę na wyrost, bo Sam Rockwell jest fantastyczny, ale jest szalenie mało na ekranie, ma dosłownie 2-3 sceny. I to raczej mało istotne, więc tam u niego charakteryzacja jest świetna, fantastycznie opanował teksański akcent. No ale z drugiej strony no nie miał dużo czasu się wykazać, także to jest raczej po prostu, że dobrze wyglądał na ekranie, przekonująco. Amy Adams za to jest szalenie niewykorzystana. Miała tak naprawdę jedną dramatyczną, poważną scenę, żeby zagrać, a tak to no niestety jest tą kobietą jednak bardziej z tyłu. Pomimo że naprawdę był potencjał, żeby do końca była bardzo ważna. I to są raczej takie nominacje, że no Amy Adams, wiadomo, fantastyczna aktorka, także czemu nie nominować?
No, mam wrażenie, że Sama Rockwella nominuje się za to, że sparodiował George'a W. Busha i jest to szalenie jednowymiarowa postać.
No ale też miała bardzo mało scen. No i w pewnym sensie jego postać jest rozgrzeszona, bo tak, bo George W.
No tak, tak. Bo był głupkiem.
Bush jest tutaj pokazany jako po prostu dziecko, które nie miało pojęcia o niczym. Dick Cheney robił co tam chciał, a on, George W. Bush, po prostu się cieszył, że wygrał wybory i pokazał ojcu, że też potrafi. I to koniec. Ale jeżeli chodzi o Christiana Bale'a w roli Dicka Cheneya, no to to jest mistrzostwo. No jak wygra, to ja się nie obrażę, bo no robi wrażenie. Raz, że oczywiście przytył do roli. <laughs> Mamy wrażenie, że trochę nawet za bardzo, jak popatrzyliśmy na prawdziwego Dicka Cheneya. Charakteryzacja jest oczywiście fantastyczna i wygląda bardzo podobnie, no ale sam Christian Bale tryska charyzmą, fantastycznie podrabia Dicka Cheneya, też ma ten taki niski głos, spokojny.
Ja mam wrażenie, że też Bale jak żaden inny aktor jest w stanie ograć charakteryzację. Można go by było zanurzyć po prostu w lukrze i postawić i on nadal osiągnąłby wszystko to, co trzeba. Co jest wielką zaletą, bo czasem aktor, który dostaje za dużo charakteryzacji, nie jest w stanie jej ograć. Co prawda i tak go nominują. Rami Malek jest tutaj dobrym przykładem. Wiem, nie wolno źle mówić o Bohemian Rhapsody. A Bale radzi sobie idealnie. Co prawda jest to też rola nieco satyryczna, nie przesadzona w sposób satyryczny, ale cały film ma taką wymowę, więc trudno winić Bale'a, że czasem podkręca pewne elementy u Cheneya i szczególnie w tym momencie wiceprezydenckim, no to jest trochę taki szatan szepczący do ucha najgorsze rzeczy. No ale taka jest konwencja tego filmu, więc trudno samego Bale'a winić, tym bardziej, że i tak to jest najbardziej zróżnicowana postać, jak się chociażby jeszcze spojrzy na Steve'a Carella, który gra Rumsfelda, no to to też jest bardzo jednowymiarowo zagrana postać.
Tak. Tak, taki cyniczny satyr na krzesełku władzy. <laughs> Ale właśnie, bo Steve Carell jest jedną z tych postaci, która jest szalenie charyzmatyczna, bardzo dobrze się ją ogląda, też jest bardzo dobrze ucharakteryzowana, też w sposób lekko przegięty.
No nawet bardzo przegięty, chyba Rumsfeld jest najbardziej przegięty, bo chce się z niego zrobić no właśnie takiego satyra nieprzyjemnego karierowicza.
<laughs> Ale o to chodzi, to jest cała idea tego filmu, że tam wszyscy fantastycznie się sprawdzają w swoich rolach. W zasadzie Amy Adams ma taką najbardziej poważną rolę, która w żaden sposób nie bawi się w jakieś przegięcia i komediowe sznyty.
Dlatego, że nie jest osobą publiczną tak bardzo jak reszta, mam wrażenie. I więc tu nie chce się jej w ten sposób ośmieszać.
Niemniej większość aktorów w tym filmie gra zdecydowanie z bardziej komediowym sznytem i o to w tym chodzi, że ten film ma być przede wszystkim rozrywką. Ma się go oglądać przyjemnie. Reżyser wykorzystuje szalone sztuczki, żeby utrzymać naszą uwagę i nasze zainteresowanie tym filmem, a przy okazji co nieco dowiemy się o mechanizmach władzy, o postaci Dicka Cheneya, ale niestety ten film nie jest niczym więcej. Wiele elementów w tym filmie nie zostało pogłębionych. Jak już mówiliśmy, ani Dick Cheney nie jest dla nas do końca jasną postacią, ani to, co się działo w Białym Domu w czasach George'a W. Busha, również nie jest nam pokazane w wyczerpujący sposób i dlatego ma się poczucie takiego niedosytu, że to jest właśnie mniej udana wersja Big Short. Ale na pewno dalej z ekscytacją będziemy wyczekiwać dalszych projektów McKaya, bo to zdecydowanie jest osobny twórca na arenie Hollywoodu. No a od nas póki co to by było na tyle. Pa!